I chudnę, chudnę zdrowo. To z czym ja dzisiaj do Was przychodzę? Z suplementem diety, który się nazywa 3D Chili. Trzy kolory. Zielony, czerwony i żółty. Wyglądają w ten sposób. Są bezpieczne. Każdy z poszczególnych kapsułek przyjmujemy o danej porze dnia.
A więc mamy kapsułki żółte, zażywamy 30 minut przed śniadaniem. W środku jest oregano, imbir, kardamon. Następnie 30 minut przed obiadem zażywamy kolor czerwony. W środku jest chili, papryka słodka, ostra, pieprz czarny. I na koniec przed kolacją 30 mamy kolor zielony, bazylia, oregano, mięta. Także warto.
Również dostajemy dietę na 28 dni oraz listę zakupów. Dostaniemy również poradnik, także wszystko będziecie mieli tam w jednym miejscu. Będziecie zadowoleni, to na pewno. I chudnę, chudnę zdrowo. Także ważne jest chudnąć zdrowo, aby później było tego efektu jojo. 3D Chili. Myślę, że robi robotę. Jak najbardziej polecam suplement diety 3D Chili jako nasz dodatek. Także mam nadzieję, że skusicie się tak jak ja, będziecie zadowolone, uzyskacie trwałe efekty, będziecie wstawać rano, wkładać swój ulubiony ciuch i być zadowolone i uśmiechnięte na twarzy. Ja go stosuję. Za mnie też możecie trzymać kciuki. Zobaczymy, czy uda się zrobić formę do lata. Chociaż myślę, że z 3D Chili nie będzie większego problemu.